Dzień dobry, zapraszam na chorzowski serwis informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Kurtyny wodne. Konkurs Zdrowe Szpitale. Wystawa I Ty będziesz seniorem. Parkowa Akademia Sztuki. W związku z utrzymującymi się wysokimi temperaturami prezydent Chorzowa Andrzej Kotala polecił uruchomić w kilku punktach miasta kurtyny wodne. W gorące dni od godziny 11 woda rozpylana będzie m.in. na Placu Hutników, w pobliżu kompleksu sportowego Hajduki przy ulicy Granicznej oraz na placu Mickiewicza.
To pierwsza akcja. Na pomysł wpadł pan prezydent, który odczuwa też skutki tych wysokich temperatur, z którymi mamy do czynienia od kilkunastu dni. Prezydent polecił rozstawić kilka takich kurtyn wodnych w całym mieście. One na pewno nie obniżą temperatury powietrza, bo to jest niemożliwe, ale mogą spowodować, że odczuwanie tej wysokiej temperatury w centrum miasta będzie lżejsze do zniesienia. Mieszkańcy będą mogli podejść, schłodzić się, zamoczyć ręce i będą dawały takie odczucie ulgi na pewno wszystkim tym, którzy koło takiej kurtyny będą przebywać.
Tutaj widać już bawiące się dzieci, ludzie podchodzą, mogą się trochę ochłodzić. Wiadomo, że i w biurach, i w domach jest gorąco i czasem nie ma gdzie uciec przed tymi upałami.
Te kurtyny zostały rozstawione w piątek, ale będą rozstawiane każdego dnia, kiedy temperatura powietrza wzrośnie powyżej 30 stopni, a więc należy spodziewać się, że w ciągu najbliższych dni takie kurtyny będą rozstawiane. One rozstawiane są między 11 a 15, a więc w tych godzinach, w których to ekspozycja słoneczna jest największa. Ta temperatura odczuwalna sięga 50 stopni Celsjusza i właśnie dlatego w tych godzinach te zraszacze będą rozstawione w czterech miejscach, w czterech dzielnicach Chorzowa.
Chorzów uczestniczy w konkursie pod nazwą Zdrowe Szpitale. Laureat uhonorowany zostanie tytułem Samorządu Dbającego o Szpital 2012. Konkurs polega na zebraniu wśród mieszkańców miast jak największej ilości wypełnionych ankiet dotyczących oczekiwań standardów usług świadczonych przez szpitale.
Nagrodą w tym konkursie jest audyt w jednym ze szpitali w Chorzowie lub urządzenie do defibrylacji, a więc jest o co walczyć. Ten konkurs polega na wypełnianiu ankiet i tak naprawdę bez pomocy mieszkańców Chorzowa Chorzów nie będzie w stanie wygrać tego konkursu, a więc zachęcamy wszystkich mieszkańców do wypełniania ankiet, bowiem każda ankieta jest to punkt w tym rankingu, w którym, tak jak wspomniałem wcześniej, główną nagrodą jest audyt jednej z placówek szpitalnych w Chorzowie.
Konkurs polega na wypełnieniu ankiety, która jest na stronie internetowej. Nie jest to długa ankieta, jest tam 7 pytań.
Pytania związane są przede wszystkim jak gdyby z opieką, leczeniem pacjentów w szpitalach.
W Chorzowie cały czas trwa reforma służby zdrowia. Zespół szpitali miejskich zostaje przebudowywany. Wkrótce będziemy mieli do czynienia z podniesieniem referencyjności na przykład oddziału ginekologicznego, a więc Chorzów wkrótce uzyska kilka oddziałów szpitalnych na miarę XXI wieku, wyposażonych w najlepsze urządzenia i myślę, że udział w tym konkursie jest jednym z elementów podnoszenia jakości usług medycznych w mieście.
Ankietę wypełnić można za pośrednictwem strony internetowej www.zdroweszpitale.pl. W Silesia City Center dostępna jest wystawa I Ty będziesz seniorem. Wystawa ma na celu pokazanie, że niezależnie od wykonywanego zawodu czy zasobności portfela, każdy z nas kiedyś będzie seniorem. Akcja ma pokazać ten proces i zwrócić uwagę na to, że można zmienić postrzeganie starości.
Wystawa I Ty będziesz seniorem jest projektem towarzyszącym Kongresowi Obywatel Senior, który odbędzie się w parku, ale również w wielu miastach aglomeracji we wrześniu tego roku. Wystawa to projekt, do którego zaprosiliśmy postaci z życia publicznego, polityków, artystów, sportowców, dziennikarzy, którzy dali się ekspertom z Komendy Wojewódzkiej Policji postarzyć o 30 lat. Tym samym chcieli pokazać, że każdy z nas, mimo że dzisiaj młody, sprawny, za jakiś czas będzie seniorem, być może będzie miał kłopoty z użytkowaniem różnych aplikacji, z różnych usług i tak dalej. W związku z czym już dzisiaj, projektując usługi, produkty, musimy pamiętać o tym, żeby projektować dla osób starszych, którymi i my też kiedyś będziemy. Wystawa zainaugurowała swoją drogę po Europie tutaj w Parku w maju. Była już w Poznaniu, w Krakowie, we Wrocławiu, w Jaworznie na Śląsku. Ostatnie 2 tygodnie spędziła w Komitecie Regionów Unii Europejskiej w Brukseli. Od kilku dni jest dostępna w Katowicach w Silesia City Center. Będzie można oglądać przez 2 tygodnie, a następnie rusza w dalszą drogę. Będzie jeszcze w Wiśle, będzie ponownie we Wrocławiu. Na przełomie sierpnia i września będzie w Warszawie przed Galerią Porczyńskich na Placu Bankowym i na czasy kongresu w połowie września będzie z powrotem dostępna w parku. Chcielibyśmy, żeby to było duże wydarzenie, bardzo ważne wydarzenie w ramach roku 2012, który jest rokiem aktywności osób starszych, solidarności międzypokoleniowej, zwrócenie uwagi na problemy osób starszych, na to, że w Europie, a zwłaszcza na Śląsku, osób starszych jest coraz więcej, że chcemy, żeby te osoby były jak najbardziej aktywne i zawodowo, i społecznie, i zwrócenie uwagi na ten problem. Stąd pomysł na tą wystawę.
Zajęcia z ekosztuki, plenerowe warsztaty teatralne czy tworzenie witraży. To tylko kilka wakacyjnych propozycji dla uczniów klas 4-6 szkół podstawowych. Parkowa Akademia Sztuki w Parku Śląskim zaprasza na półkolonie w każdy poniedziałek, wtorek i środę do hali wystaw Kapelusz.
W poniedziałki są to zajęcia plastyczne prowadzone przez uczniów Zespołu Szkół Plastycznych z Tysiąclecia. We wtorki zajęcia w lipcu będzie prowadziło Studio Mikstura z Bielska Białej. Natomiast w środy są to zajęcia warsztaty biochemiczne prowadzone przez FunLab. To jest koło biotechnologów z Politechniki Śląskiej. Kiedy pogoda za oknem bywa kapryśna, mają 4 godziny zajęć każdego dnia. Od 10 do 14 mogą tutaj przyjść do kapelusza i dowiedzieć się czegoś o, nie wiem, technikach malarskich, artystycznych, czy na przykład jeżeli chodzi o zajęcia biochemiczne prowadzone przez właśnie FunLab, to są różnego typu ciekawostki i doświadczenia, na przykład jak wyodrębnić DNA truskawki, czy jak z połączenia drożdży, wody wydobywa się wodór. Także to są bardzo, bardzo ciekawe informacje. Zachęcam wszystkich, żeby uczęszczali przez cały miesiąc, bo zajęcia są odpłatne. Jest to 5 zł za jednorazowe zajęcia, 50 zł za cały miesiąc lub 90 za 2 miesiące. Jest część dzieci, która tak już stale do nas przychodzi, natomiast są też osoby, które przychodzą jednorazowo na poszczególne zajęcia, bo wiadomo, że część osób ma już zaplanowane jakieś urlopy, więc też nie chcą się wiązać na cały miesiąc. Nie jest to duża kwota, a w ramach tej kwoty, tych 5 zł jest zapewniona opieka wykwalifikowanych wychowawców, ubezpieczenie dla dzieci, jak również wszystkie materiały plastyczne potrzebne do poszczególnych zajęć.
Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl i chorzow.tv. Na kolejne wiadomości jak zwykle zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.